Adamusie, co się stanie, gdy uwalniamy karmę przodków?
Pozbywasz się starego przekonania, że jesteś stworzony lub jesteś produktem ubocznym innych rzeczy, swoich przodków. Uwolnij to teraz. To też uwalnia na arenie masowej świadomości te istoty, które grały na swojej scenie, grając w tę samą grę, w którą graliście. Właściwie to wyciąga cię z ich sceny i na początku są wkurzeni. Tak naprawdę cię nie było, ale udawali, że tam jesteś. Więc to też wyjście z tej masowej gry świadomości, w której wszyscy biorą udział. To tak, jak nagle powiedziałeś, przemieniam energię, bo nie jestem już produktem ubocznym, nie jestem D N A moich przodków, nie mam ich słabości, nie mam ich mentalności i wszystkiego. To wszystko odstrasza. Wtedy czasem pojawia się puste uczucie, bo tak bardzo się uwarunkowałeś, aby jeździć na tym przekonaniu energetycznym, a twoje ciało często też reaguje. Można by wylądować w łóżku chory na tydzień albo z kiepską biegunką na miesiąc czy coś. Totalna pustka, a teraz reorientacja. Kiedy to się stanie, korpus wolnej energii, który zawsze tam był, może teraz wpłynąć. Zanim nie mogło płynąć. Mógłby, ale nie widziałbyś go, gdyby tam był. Chodzi mi o to, że nie miałeś świadomości. Ale teraz nagle zdajesz sobie sprawę. O mój Boże, to moje wolne energetyczne ciało i zawsze tam było. Ojej, co za odkrycie! Szkoda, że nie słuchałem Adamusa i nie zrobiłem tego wcześniej. Będę musiał mu podziękować, gdy pójdę do klubu mistrzów. Tak, chciałbym myśleć, że to zrobisz. Tak więc uwalnianie karmy przodków uwalnia cię od tego systemu wierzeń, który był naprawdę twój, ale świadomość masowa doprowadziła do punktu, w którym ty i inne istoty duszni recytowaliście to wszystko jednocześnie. I uwalnia też od więzi energetycznych przodków.